Witam się, moi drodzy, z Wami serdecznie w kolejnej odsłonie Vlog Cooking Masów. Także kochani, dzisiaj taki stroik sobie zrobiłam. Ostatnio ktoś pisał, że bardzo mu się podoba. Także dziękuję. Dziękuję również, że fajnie się przyjęły te filmy, czyli ta nowa seria vlogów tak zwanych kulinarnych z otwieraniem kalendarzu i z jakimś fajnym przepisem. Także moi drodzy, przechodzimy do otwarcia kolejnego okienka w każdym z naszych kalendarzy. Kto nie widział poprzednich odcinków, oczywiście zapraszam. Wodę na herbatkę już nastawiłam, także nie przedłużamy i lecimy. Odstawiamy i bierzemy się w pierwszej kolejności za nasz kalendarz herbatkowy. Dzisiaj otwieramy sobie herbatkę pod numerem 4. Zaraz zobaczymy, jaka tutaj herbatka nam się ukryje. Mamy piękny tutaj, zobaczcie, taki domek, moi drodzy, więc co? Otwieramy i patrzymy, jaka tu będzie herbatka. Ciekawe, czy będzie pyszna. Już wam mówię, już wam mówię. Patrzcie, gdzie ta ostrość. O, tak wygląda. Czyli mamy naszą taką herbatkę. Zobaczymy, czy będzie smaczna. Nie będę tutaj sobie <laughs> łamać języka, bo nie jest, widzicie, po polsku. Głupot wam tu nie naczytać. Wędruje herbatka, już mam, zobaczcie, kubeczek z wrzątkiem. Do kubeczka. No. Dzisiaj sobie wzięłam taki kubeczek, zobaczcie. Kubek wyjątkowej kobiety. Nieświąteczny. A co? Może być i tak. Odstawimy sobie naszą herbatę na bok. I mamy czwóreczkę zaliczoną. Bierzemy się za otwarcie naszego kalendarza z czekoladką. Także, moi drodzy, mamy nasz czekoladkowy. Gdzie my tu mamy czwórkę? Szukamy, szukamy, szukamy. Tutaj mamy czwóreczkę. U mnie też taki sam pieniążek. O.
Jak go teraz, wiecie, wydostać. Dobra, to ja sobie wyciągnę już poza wizją, bo znowu mi się to chyba złamie. Czekajcie, w sumie wyciągnę. Za chwilę wracam. No dobra, mamy to. Ciężko one tak się wyciągają. Taki jakiś domek narysowany. O. Domek na tej czekoladce. Ja sobie już kładę koło mojej herbatki. Czyli mamy czekoladkę. Lecimy dalej. Ciekawe, jaka dzisiaj banieczka się będzie kryła. Tutaj w tym kalendarzu z kotkami. Tutaj mamy po kolei czwóreczkę. Ale sobie otwieramy ją. Czekajcie. Otwieramy sobie, otwieramy. Jaki tu będzie kotek? Wyłaź. Nie chce współpracować ze mną tutaj. Dobra, mamy go wyciągniętego. O, taki piękny. Muszę dać blisko. O, jest ta ostrość uciekła. Gdzie ta ostrość, panie reżyserze? Tutaj taki kotek. No taki jakoś rudawo-bury z niebieską bombeczką na dzień dzisiejszy. I został nam ten kalendarz największy. Tu sobie go położę, żeby się nie zgubił. Wszystkie kotki zbieram, będą na choince. No i co? I nasze pudło magiczne, prawda? Zaraz, czekajcie, odstawię tą herbatę, bo się nie mieszczę. Chwila, moment. Z tym pudełkiem. O, dobra. Mamy. Szukamy czego? Czwóreczki szukamy, tak? Tutaj jest ten woreczek z trójki, sobie go tu odłożę. Został się. O, coś mięciutkiego. Mamy czwóreczkę w naszym kalendarzu. To może być pod czwóreczką. Czy coś do jedzenia, czy coś do kuchni. Oho, coś się parcza. Nie wiem kompletnie, co córka tutaj spakowała. Patrzymy, patrzymy, patrzymy. O proszę. O proszę, ten. Papilotki na muffinki. I o fajnie. Bo jak już wiecie, niedługo 6 grudnia. A co Mikołaj lubi najbardziej? Babeczki. I trzeba robić babeczki dla świętego Mikołaja, więc co? Przydadzą się na pewno takie papilotki na muffinki, prawda? Zobaczcie.
I tu widzę 50 chyba sztuk z tego, co tutaj widzę. Chyba 50, tak? Dobrze mówię? 50 sztuk. Fajne takie, wiecie. Takie, takie ala świąteczne. Super. Super, też fajne, się przyda. Odstawiamy naszą czwórkę. No i cóż, kochani, ja Was dzisiaj oczywiście za chwilę zaproszę na przepis, ale nikim zaproszę Was na przepis i powiem jaki. No oczywiście próbujemy naszej herbatki, prawda? Czyli zabieramy nasze pudełeczko magiczne, które będziemy odkrywali jutro. Herbatka nam się pięknie zaparzyła. No to co? Próbujemy jej, nie? Podniosę sobie troszkę wyżej. Czy jest fajna? No oczywiście to się utopiło, zaraz sobie wyciągnę. Super, fajna herbata była, szmatko. Szmatka się utopiła i gorąca herbatka jak najbardziej. Jak znalazł sobie herbatkę. Za chwilę wypiję poza kamerami. I dzisiejszy przepis, który dla Was przygotowałam, też są to przepisy, które były nagrywane jakiś czas temu, po prostu tutaj Wam je dodaję. Będzie to przepis na takie tradycyjne, starodawne jedzenie, czyli będzie to przepis na galaretę wieprzową. Galaretę wieprzową, którą u mnie w domu robi mąż. Także zapraszam Was na przepis. No i oczywiście poproszę jakieś fajne emocjonki, jakieś piwko czy coś dla męża na właśnie robienie galarety w komentarzach, bo mój mąż robi galaretę w domu, ja galarety nie robię, bo jemu wychodzi ekstra. Także jakieś wam tam piwko czy coś, jakiś fajny emocjonkę i fajne komentarze poproszę. No i cóż, ja Was zapraszam na właśnie przepis galareta wieprzowa, a my oczywiście widzimy się jutro o tej samej porze. Także staram się, żeby te filmy były regularne, żebyście je mieli o 18, chyba że wiecie, jakiś tam poślizg by był. No wiadomo, że jak przyjdzie ten okres już Wigilia, to film raczej będziecie mieli jako jedyny Wigilię gdzieś przed południem, bo wiadomo, o 18 raczej wszyscy będą siadali do stołu wigilijnego. Także to na tyle. Żegnam się. Zapraszam na galaretę wieprzową bez konserwantów i żelatyny. I oczywiście nie zapomnijcie o czymś fajnym dla małżonka. Pa, pa!
Witam Was w kolejnym moim filmie. Dzisiaj będzie takie, można powiedzieć, starodawne danie. Widzicie, tutaj przede mną jest mięsko. Mam tutaj jedną nogę wieprzową. Odłożę na bok. Jest tutaj głowizna, połowa łba. Jak macie możliwość kupienia, to fajnie, a jak nie, to mogą być zamiast przykładowo tej głowizny jeszcze dodatkowo dwie nóżki. Tutaj są też ogony, trzy wieprzowe ogony. Można też zastąpić jakimiś kościami, na przykład żeberkowymi te ogony, ale najlepiej, jeżeli to jest tłuste, żeby nam się wytworzyła z tego naturalna żelatyna. Oczywiście kości trzeba będzie rozdrobnić. Niektórzy się domyślili, co będzie, a którzy nie, no to mówię już, będzie to domowej roboty galareta bez dodatku żadnej żelatyny. I oczywiście to zaraz się rozdrobni, porąbię te kości i pójdą do gotowania. Czyli tutaj widzicie świński ryj tak zwany, głowizna, trzy ogony i była noga. A jak nie macie możliwości kupienia głowizny, to możecie jeszcze dodać zamiast tego dwie nogi i zamiast ogonów jakieś dwie przykładowo kości żeberkowe, od żeberka, jakieś odschabowe kości. No i my się widzimy później. Teraz będzie to zaraz pociupane. Wyląduje w garnku. No do galarety jest potrzebny duży garnek, żeby nam to swobodnie wszystko się zmieściło. Trzeba dosyć sporo wody i trzeba oczywiście mieszać, żeby nam nie przywarło do spodu. Ja to ugotuję. Oczywiście z przyprawami, to Wam zaraz pokażę po rozdrobnieniu. I dzisiaj niespodzianka dla Was będzie, bo akurat mistrzem robienia galarety jest mój mąż, więc dzisiaj rządzi w kuchni, to później Wam pokażemy, czyli dzisiaj takie wspólne gotowanie, jak to będzie wyglądać.
I już moje kości są rozdrobnione, porąbane, wrzucone do garnka, wypłukane, posolone taką dobrą kopiastą łyżeczką soli. W tym momencie tutaj takie większe kawałki marchewki, ale to tylko dla aromatu, też możecie dać pietruszkę, ja akurat nie mam dzisiaj. Liście laurowe, kilka ziaren ziela angielskiego. I teraz będzie to się gotowało dosyć długo, w zależności też od natężenia ognia, ale myślę tak 2-3 godziny no trzeba gotować. Po prostu powiem Wam tak, czas gotowania no może być różny u każdego. Mięso gotujemy do tego momentu, aż będzie swobodnie odchodziło od kości. I jeszcze co jeszcze nie powiedziałam a propos galarety, zapomniałam Wam powiedzieć, że akurat u mnie ta głowizna i te ogony były namoczone na noc w wodzie z solą, z łyżką soli. Namoczyłam, ale nie jest to konieczne. Ale jak macie możliwość dzień wcześniej, to dobrze jest po prostu na noc namoczyć w wodzie z solą, to nam mięsko zmięknie, ale nie ma konieczności takiej. Niektórzy lubią z warzywami jeść, ale ja tylko to daję do aromatu, tą marchewkę. Później już po skończonej całej obróbce mięsa, jak ono się ugotuje, to ten wywar trzeba przecedzić przez jakieś sitko, bo mogą nam się tutaj po prostu pozostawać po pocięciu, po porąbaniu. Po prostu musimy to siekierą porąbać, bo wiadomo, kości są twarde, jakieś kawałeczki czy resztki kostek, czyli jak to się przecedzi później przez sitko, to wszystko to, co jest nam niepotrzebne, zostanie, a będzie tylko wywar. Więc cóż, ja będę gotowała. Teraz widzimy się później, jak ja już mięsko ugotuję i wyciągnę. Oczywiście będziemy potrzebowali czosnku i podstawowe przyprawy, które tutaj idą, to sól, pieprz i właściwie więcej nic do tego. To później pałeczkę przejmie mój mąż. Będzie robił i jakieś wiadomo naczynia, czyli do potem. Więc moje mięsko już ugotowane. Odchodzi od kości. Wyjęłam je, no chwilę przestygnie. Przygotowane mam miseczki. U mnie takie.
Też mam przygotowany czosnek, pokrojony w taką grubszą kostkę. Tutaj chochla, zaraz wszystko po kolei. I pieprz ziołowy, pieprz prawdziwy i sól. Tutaj jest już ten mój wywar, widzicie, marchewkę sobie można zjeść. Są takie jeszcze resztki kości, jak mówiłam, mogą zostać, jest dobrze scedzić. I chochla właśnie będzie potrzebna tutaj. I to już zabieramy. Nam jest niepotrzebny. Wywar jest fajny, tłuściutki. Chodzi o to, żeby mięso było tłuste i nie dodajemy tutaj absolutnie żadnej żelatyny. Tu zaraz mięsko przestygnie chwilę. Przyjdzie mąż i będzie robił, czyli tutaj na tym etapie moja rola się kończy. Zawsze mąż robi galaretę. Ja tutaj zaraz sobie ustawię na statywie kamerę, żebyście dobrze widzieli, jak to u nas będzie wyglądało. To widzimy się za chwilę. I tutaj już mam Was ładnie ustawionych. I teraz przychodzi kolej na mojego męża. Przywitaj się ładnie.
Witam.
Nie widać twojej ręki.
Jak nie widać.
Niżej. I na jednym na razie pokażemy, jak to u nas będzie wyglądało. Mój mąż to specjalista, ja się śmieję od robienia galarety. Każdy pewnie robi podobnie. Tutaj czosnek, to pokazywałam. Tutaj było główkę taką dobrą czosnku, grubo pokrojony sól. Do każdej miseczki. Taka dobra szczypta soli. Pieprz prawdziwy. By miało smak pikantny i ziołowy. I wszystkie przyprawy praktycznie. Niektórzy tam dają marchewkę czy coś, ale my akurat tylko marchewkę do wywaru dajemy. Na jednej miseczce na razie pokażemy, jak to będzie wyglądało na dno. Później to oczywiście przemieszamy. I teraz idzie wywar do tego.
I tak będą przygotowane też kolejne miseczki. Na razie połowę z tych miseczek, co przygotowane są. Na bok odstawimy. Czy od razu będziesz kroił? Od razu, tak? Od razu krój. Od razu mięsko. Mój mąż akurat robi tak, że kroi sobie od razu z kawałeczka, ale jak już ktoś chce, to można sobie po prostu wcześniej to mięso po prostu oddzielić od kości i wrzucać gotowe kawałeczki. No jednym na razie tutaj pokażemy, później zobaczymy, ile nam wyjdzie całości. Powiem wam, fajnie, dzisiaj mam wolne z gotowaniem. Mąż dzisiaj w kuchni. Jego, jak to się mówi, specjalne popisowe danie, galareta. Akurat do zrobienia. Dobrze, czyli ja na chwilę zapauzuję, a później wam pokażemy, jak to będzie wyglądało. I pierwsza już miseczka gotowa. Tutaj się produkują pozostałe miseczki. Zobaczymy, ile wyjdzie. Będę to na bok odstawiała. Na razie na stole. Do ostygnięcia. I tutaj już jest wszystka galareta w miseczkach. To tak troszkę z dalsza, żebyście dobrze widzieli. Zaraz przybliżę. W sumie wyszło takich 9 miseczek. Teraz ona postoi do całkowitego ostygnięcia i wstawię ją do lodówki. Oczywiście pokażę Wam jutro, jak ona będzie po zgasnięciu wyglądała. Właśnie najlepiej jest na całą noc. Ona spokojnie nam stężeje. Kiedyś galaretę robiono, zwłaszcza właśnie w zimie. Teraz zima jest bardzo łagodna. Gdzieś tam wynosili sobie do jakiejś spiżarki czy coś i ona się zgęstła. No nie mieli ludzie jeszcze tak lodówek jak teraz.
Ale teraz już każdy lodówkę ma. Jeszcze a propos galarety, to jeszcze powiem, bo to już też niedługo święta. Robiłam sobie raz galaretę z karpia. Znalazłam sobie fajny przepis. Powiem Wam, że absolutnie mi to nie smakowało. Nie wiem, jak tam u Was to wygląda. Czy Wam smakuje galareta z karpia? Robiłam pierwszy i ostatni raz taką galaretę, ale też ludzie robili na święta galaretę kiedyś. Więc cóż, dzisiaj chyba będzie na tyle. 9 takich fajnych miseczek. Możecie robić sobie, wiadomo, w jakich tam macie naczyniach. To w zależności od wielkości naczynia, ale kiedyś to robili w jednym dużym naczyniu i dzielili się tym. Czyli widzimy się jutro. Pokażę Wam po stężeniu tą galaretę. U mnie minie cała noc, u Was to chwila, więc na razie pa. Już u mnie jest kolejny dzień. Widzicie, galareta już bardzo ładnie się zgęsła. Nie jest nawet taka zbyt mocno tłusta. Zaraz ją wyciągnę. Kroję miseczkę. O, wygląda tak. Widzicie, te przyprawy tutaj widać na spodzie. Poprawię. Przekroję na pół. Można by było zobaczyć, jak wygląda w środku. O, odłożę. I w środku wygląda tak. Jest fajna. Dużo mięska. Bardzo fajnie się, widzicie, zgęsła. Jest zapach niesamowity tej galarety. Nie pozostaje nic innego jak brać i jeść. A ja się już na dzisiaj żegnam i zapraszam do oglądania następnych moich filmów serii kulinarnej. Oczywiście jak Wam się film podoba, to dajcie łapkę w górę i oglądajcie. Pozdrawiam wszystkich. Pa!